W ogóle lubię Patrycję, lubię jej charyzmę i cokolwiek ona ze sobą zrobi, to będzie mi się podobało, nawet jeśli to nie będzie tak bardzo efektowne i smakowite, cudzysłów. Po prostu uważam, że ona ma taką energię, która się sprawdza. Ona też w pewien sposób tłumaczy tą swoją metamorfozę, że czuje się teraz wolna, czuje się tak naprawdę sobą, więc mam nadzieję, że jest w tym dużo prawdy i że tak jest i że za chwilę nie zaskoczy nas rudymi lokami. No, ciągle coś robi ze sobą, więc dla mnie to nie jest aż tak duże zaskoczenie, gdyby nagle, nie wiem, wymyślmy, Joanna Jabłczyńska wyskoczyła z łysą głową albo właśnie takiej fryzurze jak Patrycja, to mogłoby to być jakieś zaskoczenie, albo Agnieszka Kaczorowska. Wyobrażasz sobie to? I śmiejemy się. No to wtedy.
Agnieszka Kaczorowska w takim skórzanym kombinezonie mogło być interesujące.
No więc wtedy możemy mówić o czymś, co nas zaskoczy, czy pozytywnie, czy negatywnie, to już drugorzędna sprawa. A tutaj jakby ja oczekuję tego, że zawsze coś się zadzieje, no.